Witam wszystkich. Krótki filmik podsumowując wczorajszy start, wczorajsze zawody oraz plan na, na kilka następnych dni. Także z, ogólnie z zawodów, z występu jestem zadowolony, z formy, jaką prezentowałem, wszystko było zgodnie z planem, także jakość sylwetki, wygląd, waga, wszystko było odpowiednio, czyli tak jak zamierzałem, wszystko, wszystko poszło zgodnie z planem. Samo zajęcie, samo miejsce, które zająłem, pewnie mogło być lepsze, nie jestem z tego zadowolony. Moim zdaniem prezentowałem sylwetkę na, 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 lepsze, na lepsze miejsce. Niemniej jednak nie, w sumie nie, jakoś nie bardzo do tego nie, nie przyłączam dużo, dużo powiedzmy energii, jakoś tam stresu. Zdaję sobie sprawę, że jestem jeszcze świeży, jestem świeżakiem na polskim rynku i, i tak jak w wojsku muszę przejść swoje, swoje, swój, swoje, swój, swój, swój czas, zanim zacznę wygrywać większe zawody, ponieważ jeszcze nie jestem tak jakby, nie jestem, nie, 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 dużo ludzi nie jest do mnie przekonanych, powiedzmy jestem, jestem w miarę, w miarę osobą, osobą nową i świeżą na, w polskiej kulturystyce. Większość swoich zawodów wcześniejszych i startów było za granicą, także, także buduję swoją, swoją markę i, i, i osobę w Polsce. Ale wszystko do zrobienia, tak jak mówię, ja nie, nie, nie załamuję się po jakimś, po, po zajęciu drugiego miejsca na, na, na zawodach. Ważne dla mnie jest to, jeżeli popełniłem jakieś błędy, błędy, jak mogę je ulepszyć albo nie popełnić drugi raz. I jeżeli cały czas się rozwijam i ulepszam swoją sylwetkę, o to, o to chodzi. Cały czas, cały czas się rozwijam i, i, i brnę do przodu. Jeśli chodzi o następne zawody, wiadomo, jest to bardzo blisko między jednymi a drugimi, tydzień czasu praktycznie. Wczoraj wróciliśmy do domu około dwunastej w nocy, dzisiaj o szóstej rano już byłem, robiłem aeroby. Wiadomo, utrata wody i, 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 i zabawa z węglowodanami i tak dalej, i tak dalej będzie miała to do tego, że przez jakiś okres czasu będę trzymał więcej, większość, organizm zatrzyma większość wody, dlatego y, trzeba każdy dzień, nawet i każdą godzinę zaplanować bardzo, bardzo uważnie. Znam na, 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 na swój organizm na, na, na tyle dobrze, że wiem, że jest to do zrobienia, wiem, że będę w świetnej formie, wiem, że będę w takiej lub lepszej nawet formie na Mistrzostwach Polski. Niemniej jednak planowanie tych następnych czterech, pięciu dni jest niezmiernie, niezmiernie ważne, żeby zrobić to wszystko jeszcze bardziej pewnie restrykcyjnie, zgodnie z planem. Także dzisiaj Tak jak mówiłem, zrobiłem aeroby rano, e, z reguły ostatni trening nóg robię jakiś tydzień przed zawodami. Dzisiaj zrobię je delikatnie, pewnie czworogłowe, dwugłowe i łydki, tak powiedzmy na pięćdziesiąt procent, żeby, żeby, żeby ten mięsień pobudzić. Niemniej jednak nie za bardzo, ponieważ nie chcę, żeby, żeby za, za kilka dni jeszcze były, były, były odczucia że, że tego, tego treningu. Także to powinno być wszystko znormowane ku, ku pewnie piątkowi. Wtorek, środa zrobię trochę góry, pewnie jakieś, jakieś klatka plecy, później biceps, triceps, barki w środę. Później delikatnie będę widział cardio, w zależności wszystko tak samo jak organizm będzie reagował na poszczególne rzeczy. No i niezmiernie ważne, wiadomo, regulacja i monitoring e, odżywiania, e, posiłków i dobranych, dobranych proporcji. Także to będzie pewnie wymagało tutaj e, zmian i modyfikacji pewnie z godziny na godzinę, z dnia na dzień. E, także w zależności wygląd, grubość skóry, poziom wody i, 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 i pewnie waga tak samo będzie miała tutaj dużo, dużo, dużo znaczenie, duże znaczenie, ponieważ w, na ważeniu na Mistrzostwach Śląska miałem czterdzieści, dziewięćdziesiąt cztery przecinek dziewięć kilograma, gdzie kategoria była do stu kilogramów, także miałem dużo zapasu. Na Mistrzostwach Polski ta kategoria jest do dziewięćdziesięciu pięciu, czyli muszę zmieścić się do dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów. Także tutaj będę musiał jeszcze bardziej to kontrolować, monitorować, żeby, żeby nie przekroczyć, przekroczyć tych dziewięćdziesięciu pięciu. Także, także, e, ale wszystko mam zaplanowane, wszystko wiem, e, motywacja jest e, do, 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 do dalszych, dalszych treningów i, i ostrej walki. Także tyle ode mnie, pozdrawiam, śledźcie dalej cały, cały proces, następne kilka dni, plus z Mistrzostwa Polski już za pięć dni ruszamy, działamy. Dojka Team, pozdrawiam.